Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
O co właściwie chodzi? Czy o swobodę ludności niemieckiej w Gdańsku, która nie jest zagrożona? Czy o sprawy prestiżowe? Czy też o odepchnięcie Polski od Bałtyku, od którego Polska odepchnąć się nie da?
Zróbmy coś.
Po co? Ale tak nie można.
Napijmy się. Co nam jeszcze zostało?
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty, Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad.
To, co zaczęło się w 1939 roku, to skończyło się w 1989 roku.
70 lat temu byśmy byli zastraszani przez Niemców. W 89 czekalibyśmy, aż wreszcie nam matka Rosja odpuści, a dzisiaj się z tego cieszymy.
1989 rok był bez wątpienia zwieńczeniem 1939 roku, w tym sensie, że 1939 rok był początkiem tragicznych wydarzeń najnowszej historii Polski. 1989 rok, ten koniec, to znaczy był końcem tej moim zdaniem tragicznej, tragicznej epoki.
Na dzień dzisiejszy możemy się po prostu cieszyć wolnością. Nie jesteśmy zastraszani jakimś aktem wojny, jakimś stanem wojennym.
To, co tam się stało, to, co tam się zaczęło, skończyło się w 1989 roku i od tego czasu jakby, no, tworzymy zupełnie inne, nowe państwo.
Wystarczy podać taki przykład mojego taty. On jest starszy ode mnie o jakieś 28 lat i on nie miał tak łatwo. Kiedy chciał wyjechać na przykład na studia, to nie mógł powiedzieć, będę jechał na studia i to będzie fajne. Nie, bo musiał na to wcześniej zapracować. Nie miał takich możliwości, że przyjeżdża do miasta, od razu się ogarnia, robi coś, na co ma ochotę. Ja miałam takie możliwości i myślę, że mają z tym związek przemiany z roku 89.
Dlaczego nie można było takiego okrągłego stołu i ugody zrobić w innych krajach? A u nas 80 ponad procent prywatnej własności ziemi, duża część handlu, pozycja kościoła jednak miał problemy, bo miał, ale funkcjonowała religia. To dało nam niezduszenie alternatywnej myśli w Polsce, która się okazała być wielkim błogosławieństwem dla konstrukcji okrągłego stołu, bo było się z kim dogadywać i z kim ugodę zawierać.
Jest to pewien paradoks taki językowy. Polska była suwerenna, ale nie była niepodległa. To znaczy była uznawana jako państwo, ale nie mogła robić tego, co chce robić, co by chciała robić. Mało tego, nie miała wewnętrznych mechanizmów, które by pozwalały przełożyć odczucia, stan umysłów społeczeństwa na politykę państwową.
Myśmy przechodzili drogę, której nikt nie przeszedł. Nikt nie wchodził z systemu komunistycznego w demokratyczny, kapitalistyczny. Nie było czegoś podobnego w historii.
Chcę utworzyć rząd zdolny do działania dla dobra społeczeństwa, narodu i państwa. Chcę być premierem rządu wszystkich Polaków, niezależnie od ich poglądów i przekonań, które nie mogą być kryterium podziału obywateli.
To ważne.
No i co teraz?
Lepiej, zmieni się.
I co?
Może.
Ja bym gdzieś pojechała.
A wizy?
Ta.
Może chociaż kawa będzie lepsza.
Ale 89 rok jest, no, dla nas on jest wyjątkowy po prostu. To jest nasz rok jakby, prawda? To znaczy ja w nim żyłem, młodzi ludzie się w nim urodzili albo krótko po nim. On jest wciąż w takiej żywej pamięci bardzo wielu pokoleń, a nie tylko najstarszego pokolenia, tak jak 39 rok.
W 89 roku, w czerwcu, to miałem dokładnie 5,5 roku. Teraz mam 25 lat.
W 89 roku miałam 4 lata, tak 4 z hakiem, więc łatwo policzyć, że w tym momencie mam 25 lat.
Urodziłem się 17 września 1987 roku, czyli podczas transformacji, podczas początku transformacji miałem 2 lata. No a obecnie mam 22 lata, chociaż nieukończone.
Urodziłam się w październiku w 89 roku.
Jestem Maria Inga, urodziłam się 4 czerwca 1989 roku.
Czym dla mnie jest 89 rok? Wielką zmianą, wielkim sukcesem, wielką szansą, to znaczy wszystkim tym, jakie możliwości teraz mam. To znaczy wszystko to, co się zdarzyło, właśnie ta wielka zmiana w 89 roku dała tak olbrzymie możliwości naszemu pokoleniu, jakich nie miały pokolenia pewnie 300 lat wstecz.
20 lat temu udało nam się osiągnąć to, co wydawało się poprzednim pokoleniom nieosiągalne, a do tej pory tak naprawdę nie mieliśmy czasu się z tego cieszyć.
To, że urodziłam się w 89 roku, pozwala mi teraz, mając lat 20, wystarczy, że podejmę decyzję i mogę ją realizować.
Mam taką wolność, która pozwala mi się realizować i to na wielu płaszczyznach.
Przyznam szczerze, że obywam się w różnym środowisku, zarówno entuzjastów, jak i sceptyków tych przemian. Natomiast myślę, że każda z tych osób podziela pogląd, że była to data przełomowa.
Nasze życie się całkowicie odmieniło. Oczywiście nie w 100%, bo takich zmian nigdzie nie ma, nigdy nie ma, nawet po najkrwawszej, najgłębszej rewolucji czy wojnie.
Co jest właśnie szczególnie ważne, to to, że zawsze na rzecz wielkich zmian i na rzecz naprawdę ważnych idei trzeba działać razem.
4 czerwca 1989 roku dał mi życie.
Mnie tak naprawdę nic nie ogranicza. Dzięki temu właśnie ja teraz mogę wyrażać swobodnie swoje poglądy. Ja mogę właśnie działać w organizacji pozarządowej. Ja mogę wyjeżdżać za granicę, mieć kontakty z rówieśnikami i z innymi osobami z innych krajów, tak? Wcześniej tego nie było. To jest coś niesamowitego.
Oczywiście, jak mówię, również jestem wobec niektórych efektów tych zmian sceptyczny, natomiast sama idea, samo to, że mamy demokrację liberalną w Polsce, jest moim zdaniem dużą wartością.
Myślę, że ułatwieniem jest to, że urodziłam się w roku 89.
Jak mówię, no, nawet jeżeli mamy, ja sam mam jedno zastrzeżenie, to uważam, że nie powinniśmy zamykać się w kontestowaniu tej rzeczywistości, tylko proponować pozytywne zmiany.
Mam paszport w domu i do większości krajów europejskich po prostu wystarczy sięgnąć do kieszeni, jeżeli się ma tą kieszeń.
Biorę go po prostu z szuflady. I to powiem Ci, że chyba był rok, kiedy nawet dowodu, kiedy brałam tylko dowód, nie brałam paszportu. Paszport teraz jest, wiesz, zbędny.
Na pewno w 1989 roku nie nastąpił koniec historii, bo historię tworzymy cały czas, w każdym dniu, tak? Wczorajszy dzień już jest dla nas historią. Jeżeli chodzi o to, czy nie mam o co jeszcze walczyć, no cały czas mamy tak naprawdę. My musimy, nasze państwo musi jeszcze tak wiele różnych rzeczy osiągnąć. My cały czas się o to musimy starać. A poza tym nie możemy zapominać o takiej sprawie, że jeszcze przecież w wielu krajach nie ma demokracji.
Był to nie koniec historii, ale taki wyraźny przełom.
Tak, jest koniec. Jest koniec, rzeczywisty koniec historii. No, nie umiem jakoś tak tego wyjaśnić, bo teraz każdy idzie w swoim kierunku i robi to, co chce. Ma tą samorealizację i nic go więcej nie obchodzi.
Wydaje mi się, że nie można mówić o tym, że nastąpił koniec historii, na pewno nastąpił przełom.
I w 89 roku powstały fundamenty do tego, żeby budować coś. I my przez te 20 lat szybciej lub wolniej, ale budowaliśmy, natomiast jest jeszcze cała masa rzeczy do zrobienia. I absolutnie to w Polsce nie jest koniec historii, tylko początek drogi.